Julian Tuwim, Abecadło. Abecadło z pieca spadło, o ziemię się hukło, rozsypało się po kątach, strasznie się potłukło. I zgubiło kropeczkę. H złamało kładeczkę. B zbiło sobie brzuszki. A zwichnęło nóżki. O jak balon pękło, aż się P przelękło. T daszek zgubiło, L do U wskoczyło, S się wyprostowało, R prawą nogę złamało, W stanęło do góry dnem i udaje, że jest M. Julian Tuwim o Grzesiu Kłamczuchu i jego cioci. Wrzuciłeś, Grzesiu, list do skrzynki, jak prosiłam? List, proszę cioci, list. Wrzuciłem, ciociu miła. Nie kłamiesz, Grzesiu? Lepiej przyznaj się, kochanie. Jak ciocię kocham, proszę cioci, że nie kłamię. Oj, Grzesiu, kłamiesz, lepiej powiedz po dobroci. Ja miałbym kłamać? Niemożliwe, proszę cioci. Wuj Leon czeka na ten list, więc daj mi słowo. No słowo daję i pamiętam szczegółowo. List był do wujka Leona, a skrzynka była czerwona, a koperta, no taka tego, nic takiego nadzwyczajnego. A na kopercie nazwisko i Łódź i ta ulica z numerem. I pamiętam wszystko, że znaczek był z belwederem, a jak wrzucałem ten list do skrzynki, to przechodził tatuś Halinki. I jeden oficer też wrzucał. Wysoki, wysoki, taki wysoki, że jak wrzucał, to kucał. I jechała taksówka, i powóz, i krowę prowadzili, i trąbił autobus. I szły jakieś trzy dziewczynki, jak wrzucałem ten list do skrzynki. Ciocia głową pokiwała. Otworzyła szeroko oczy ze zdumienia. Oj, Grzesiu, Grzesiu, przecież ja ci wcale nie dałam żadnego listu do wrzucenia. Julian Tuwim, Kotek. Miauczy kotek, miau. Coś ty, kotku, miał? Miałem ja miseczkę mleczka, teraz pusta już miseczka, a jeszcze bym chciał. Wzdycha kotek. O, co ci, kotku, co?
Śniła mi się wielka rzeka, wielka rzeka pełna mleka, aż po samo dno. Pisnął kotek, pij, pij, koteczku, pij. Skulił ogon, zmrużył ślipie, śpi. I we śnie mleczko chlipie, bo znowu mu się śni. Julian Tuwim, Słoń Trąbalski. Był sobie słoń, wielki jak słoń. Zwał się ten słoń Tomasz Trąbalski. Wszystko, co miał, było jak słoń, lecz strasznie był zapominalski. Słoniową miał głowę i nogi słoniowe, i kły z prawdziwej kości słoniowej, i trąbę, którą wspaniale kręcił. Wszystko słoniowe, oprócz pamięci. Zaprosił kolegów słoni na karty na wpół do czwartej. Przychodzą, ryczą. Dzień dobry, kolego. Nikt nie odpowiada. Nie ma Trąbalskiego. Zapomniał, wyszedł. Miał przyjść do państwa krokodylów na filiżankę wody z Nilu. Zapomniał, nie przyszedł. Ma on chłopczyka i dziewczynkę, miłego słonika i śliczną słoninkę. Bardzo kocha te swoje słonięta, ale ich imion nie pamięta. Synek nazywa się Biały Ząbek, a ojciec woła Trąbek, Bąbek. Córce na imię po prostu Kachna, a ojciec woła Grubachna, Wielgachna. Nawet gdy własne imię wymawia, gdy się na przykład komuś przedstawia, często się myli Tomasz Trąbalski i mówi: jestem Tobiasz Bimbalski. Żonę ma taką, jakby 6 żon miał. Imię jej Bania, ale zapomniał. No i ta żona kiedyś powiada: idź do doktora, niechaj cię zbada, niech cię wyleczy na stare lata. Więc zaraz poszedł do adwokata, potem do szewca i do rejenta i wszędzie mówi, że nie pamięta. Dobrze wiedziałem, lecz zapomniałem. Może kto z panów wie, czego chciałem. Błąka się, krąży, jest coraz później, aż do kowala trafił do kuźni. Ten chciał go podkuć, więc oprzytomniał, przypomniał sobie to, co zapomniał. Kowal go zbadał, miechem podmuchał, zajrzał do gardła, zajrzał do ucha, potem opukał młotem kowalskim i mówi: wiem już, panie Trąbalski, co dzień na głowę wody kubełek oraz na trąbie zrobić supełek. I chlust go wodą, sekundę trwało i w supeł związał trąbę wspaniałą.
Pędem poleciał Tomasz do domu. Żona w krzyk. Co to? Nie mów nikomu. To dla pamięci. O czym? No chciałem. Co chciałeś? Nie wiem. Już zapomniałem.